Dwa, jeden, start. Yo, yo. Dobra, nakrę nakręcimy zaraz twój brzydki ryj. <laughs> O, to będzie pocisk jak rakieta. Patrz. <laughs> A co mnie obchodzą lajki, dislajki? Niż jak... Oh yeah. Ej, wykrywa mi twoją twarz. No, twoją twarz. Dobra. No filmików w dupie. Jezus, nawet... Wow. <laughs> Nie, to ty masz swojego ryja u mnie ten. No. Super fucking vlog. Ej, moja myszka jakoś dziwnie chusteczko działa. A, bo to tylko takie lagi na kamerce. Um, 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 co by włączyć? Słucham sobie Madeona. Co? Spok. Dobra. Zajebistą ma jakoś. Ananasy. Nie, ma S D. Dobra, czekaj. Patrzę, jak to się da zatrzymać. Fuck, nie da się zatrzymać chyba.